Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Pshemko. Jak widać, jedziemy sobie Puławską w Warszawie w stronę centrum od Piaseczna. Pojedziemy sobie trochę po Mokotowie. Dawno mnie tu nie było, więc sobie mogę porozglądać i popodziwiać, co tu się w ogóle pozmieniało, a co nie. A sprowadza mnie tutaj to, że jadę do LuxMedu na tomografię komputerową czajnika. Muszę się przebadać i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jakie będą wyniki, bo tam na pewno w LuxMedzie nie będę mógł nagrywać, więc tego nie będzie, więc następnym po prostu wrzucę, dam wam znać, jakie były wyniki. Jeszcze ciekawe, ile ja będę czekał w ogóle na wyniki. No, mam nadzieję, że na wszystko jest w porządku, że nic się nie dzieje, że to tylko czysta formalność. Ach, i tak, pogoda brzydka jak diabli. Zimno, mrozek łapie. Ale lepsze to niż miałby być jakiś, kurde, jakaś chlapa i deszcz, nie? Kurde, dawno tu nie byłem. A ogólnie jak co tam u was słychać, jak tam Andrzejki minęły, jak przygotowanie do Mikołajek. Ja mam dzisiaj wolne i zamiast odpoczywać, to jadę się badać. Ale przynajmniej będę miał spokojną głowę. Masakracja tu jest. A przy okazji wrzucę wam jakiś tam filmik z trasy, dawno nie było nic. Ładny Peugeotik.
No i tak się już teraz będę wlókł pewnie aż do samego miejsca. Jeszcze kawałek drogi mam, bo też tam jako Dyńca, no to kawałek drogi jest. Gdzie ten budynek Circle, to ja pamiętam, jak tam puste miejsce było. Jeździć po Warszawie i nagrywać vloga to jest masakra. I mamy dworzec południowy Wilanowską. Blokowiska nowe, kurde, puste pola były, działki tam były. Na jabłka tam chodziłem, a teraz blokowiska stoją. Ach. No cóż poradzimy. Ja myślę tak do 6-7 minut, żeby to później za długo mi się nie wrzucało. Nagram. No mówię, no następny vlog już później wrzucę, jak nagram wam coś, jak już będę wiedział co i jak tam. Też później będę jeździł, szukał miejsca, żeby gdzieś zaparkować. W tym miejscu to graniczy z cudem. No jeszcze trochę będę musiał zjeżdżać z Puławskiej. No, najlepiej z lewego na prawy od razu przestrzelić. Ach, się zdaje, że tutaj sobie wjadę w telewizyjną i tamtędy pojadę bocznymi uliczkami, chyba będzie mi najlepiej pasowało. Tam gdzieś może znajdę miejsce do zaparkowania.
Tutaj nie zawracamy, dopiero sobie tutaj skręcę. No i Woronicza. Dobra, moi drodzy, kończę. Jak będę coś już wiedział, jakieś wyniki będę miał, to daję znać. Na razie, cześć.